Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Słuchaj uważnie, ponieważ to, co mam Ci do powiedzenia, nie może zostać zignorowane. Coś bardzo poważnego dzieje się w Tobie, coś, czego być może jeszcze nie zauważyłeś, ale co wpływa na Twoje życie w sposób, jakiego nigdy byś się nie spodziewał. Nie myśl, że to zwykłe ostrzeżenie, bo niebo jest w stanie gotowości. Widziałem wszystko i teraz musisz się o tym dowiedzieć. Ta wiadomość dotarła do Ciebie, ponieważ jest pilna, ponieważ nie ma już czasu do stracenia. Stawką jest Twoje życie, a jeśli nie zaczniesz działać teraz, konsekwencje mogą być nieodwracalne. Czujesz, że coś jest nie tak, ale nie potrafisz tego wyjaśnić. Próbowałeś to zignorować, myśląc, że możesz iść dalej, nie zwracając uwagi na to, co mówi twoje ciało i dusza. Ale to niepokój, który odczuwasz, nie jest przypadkowy. Pokazuję ci znaki. Ostrzegałem cię na wiele sposobów, a teraz mówię do ciebie bezpośrednio, abyś zrozumiał powagę sytuacji. Nie odkładaj tego na później. Czas nie działa na twoją korzyść. Jeśli nadal będziesz udawać, że nic się nie dzieje, możesz żałować, gdy będzie już za późno. To, co jest w tobie, musi zostać uzdrowione. Coś się rozprzestrzenia, coś, co może zniszczyć twój spokój, twoją siłę, a nawet twoje zdrowie. Nie daj się zwieść, bo to, co rośnie w ciszy, może być tym, co rani cię najbardziej. Musisz spojrzeć na siebie z pełną szczerością. Są rany, które jeszcze się nie zagoiły, bóle, których boisz się stawić czoła, nawyki, które powoli odbierają ci siłę życiową. Nie udawaj, że tego nie widzisz. Ja widzę. Wiem dokładnie, co się dzieje i jestem tutaj, aby ci pomóc. Ale musisz mnie posłuchać. Jestem Bogiem miłości, ale jestem także Bogiem sprawiedliwości. A sprawiedliwość oznacza, że są konsekwencje, gdy ignoruje się prawdę. Zostałeś ostrzeżony. Decyzja jest teraz w twoich rękach. Możesz działać albo nadal zamykać oczy. Ale wiedz, że ignorowanie problemu nie sprawi, że on zniknie. Jeśli coś w tobie jest złamane, musi zostać uzdrowione. Jeśli coś jest nie tak, musi zostać naprawione. I jestem tutaj po to, aby wskazać ci drogę, dać ci kierunek i wzmocnić cię, gdy poczujesz, że nie masz już sił. Napisz w komentarzu: Boże, wybieram działać teraz. Znam Cię lepiej, niż sam siebie znasz. Nie ma w Tobie nic, czego bym nie wiedział, nie ma uczucia, niepokoju ani bólu, którego bym nie widział. Widzę każdy Twój krok, każdy oddech, każdy ciężar, który dźwigasz, nawet ten, którego już nie zauważasz. Wiem, jak zmęczenie Cię wyniszcza, jak ten cichy ciężar sprawia, że czujesz się, jakby cały świat osiadał na Twoich ramionach, stopniowo Cię miażdżąc. Wiem, jak bardzo starasz się to ukryć, jak próbujesz dawać z siebie wszystko, może nawet oszukując siebie, że wszystko samo się ułoży. Ale powiem Ci coś bardzo poważnego, to nie jest życie dla Ciebie.
Nie stworzyłem cię po to, byś żył bez sił, przeciągając kolejne dni, uśmiechając się, by ukryć ból. Widzę więcej niż to, co jest na powierzchni. Wiem, co czujesz, jak ten brak energii, to zmęczenie psychiczne i fizyczne odcisnęło na tobie piętno. Zastanawiasz się, dlaczego nie możesz wyrwać się z tego kręgu. Czujesz, że twoja siła życiowa gdzieś uleciała, nawet tego nie zauważając. Ale ja jestem Bogiem i nie akceptuję twojego bólu, twojego cierpienia. Nie stworzyłem cię do życia w cieniu, bez radości, bez zdrowia, bez pokoju. Jestem tutaj, gotów to zmienić. Nie ma znaczenia, co doprowadziło cię do tego miejsca, ważne jest to, że mogę wszystko uczynić nowe. Mogę przywrócić to, co zostało utracone, o twoją siłę i pokazać ci, że życie, którego pragniesz, nie jest odległym snem, jest czymś realnym, w zasięgu twojej ręki. Znam twoje myśli, nawet te najcichsze, te, których boisz się przyznać nawet przed sobą. Widzę lęki, które ściskają twoją pierś, wątpliwości, które cię dezorientują, rzeczy, które nosisz w sobie, często nie wiedząc nawet, jak się nagromadziły. Przechowujesz tak wiele, znosisz tak wiele, a mimo to czujesz, że już nie dasz rady. Wiem o tym, dlatego jestem tutaj, aby powiedzieć ci, że ten ciężar nie jest twój do niesienia. Wiem, co cię przygniata, co próbuje sprawić, byś zwątpił w moją moc. Ale nie zgadzam się na to, byś tak żył. Nie stworzyłem cię po to, byś żył bez pokoju, bez radości, bez siły, którą dla ciebie przygotowałem. Nie zostałeś stworzony, by być zmęczonym, by nieść na sobie ciężar, który cię przytłacza. Ja jestem Bogiem, który daje siłę, który odnawia, który wnosi życie tam, gdzie wydaje się, że już go nie ma. Dla mojej mocy nie ma rzeczy niemożliwych. Mogę odmienić sytuację, w której się znajdujesz. Mogę zmienić wszystko. Mogę przywrócić to, co wydaje się stracone, naprawić to, co zostało złamane, dać ci nową siłę, która cię zaskoczy. Ale musisz tego chcieć. Niczego nie wymuszam, to ty musisz zrobić pierwszy krok. Nawet jeśli będzie mały, nawet jeśli będzie nieśmiały, ale niech będzie skierowany ku mnie. Jestem tutaj, z otwartymi ramionami, czekając na twoją decyzję. A kiedy ją podejmiesz, wszystko zacznie się zmieniać. Nie dlatego, że masz w sobie siłę, ale dlatego, że oddajesz się mojej mocy, mojej opiece, mojej łasce. Znam cię głęboko, każdą część ciebie, nawet tę, którą próbujesz ukryć. Wiem, kiedy twoje serce bije wolniej, zmęczone dźwiganiem tak wielu ciężarów. I właśnie to chcę, byś mi oddał. Wiem, że jest coś, co próbuje cię zatrzymać, coś, co sprawia, że czujesz się tak, jakbyś nie mógł już iść dalej, coś, co trzyma cię w ciemności. Nie mówię tego, by cię przestraszyć, ale by cię obudzić. Nie chcę patrzeć, jak toniesz i nie musisz przez to przechodzić.
Pozwól mi Ci pomóc. Pozwól mi wyciągnąć Cię z tego dołu, bo tylko ja mogę to zrobić. Jestem tutaj, patrzę na Ciebie, czekając na moment, w którym podniesiesz głowę, otworzysz oczy i uznasz, że to ja jestem Bogiem, który może uczynić wszystko nowe w Twoim życiu. Napisz w komentarzu, pozwalam Bogu mnie podnieść. Znam Cię głęboko, każdy szczegół Twojego życia jest przede mną. Znam Twoje zmagania, Twoje bóle, bitwy, które toczysz dzień po dniu i widzę, jak bardzo się starasz iść naprzód, nawet gdy czujesz, że wszystko wymyka Ci się z rąk. Wiem, że jest ciężko i może zastanawiasz się, dlaczego to wszystko się dzieje. Ale chcę Ci teraz powiedzieć, że sprowadziłem Cię tutaj, ponieważ moja miłość do Ciebie nigdy nie zawodzi. Chcę widzieć Cię silnym, chcę widzieć Cię odnowionym, pełnym życia i pokoju, pokoju, który tylko ja mogę Ci dać. Jestem Bogiem, który uzdrawia, który podnosi i jestem tutaj, aby dać Ci siłę, aby podtrzymać Cię, gdy myślisz, że już jej nie masz. Wiem, że jest ciężko, że zmęczenie jest przytłaczające, ale chcę, abyś wiedział, że nie musisz tego dźwigać sam. Nigdy Cię nie opuszczam. Jestem tutaj, gotowy, aby wziąć Cię za rękę i przeprowadzić przez to wszystko. Nie jesteś sam, a nawet gdy dni wydają się ciemniejsze, moje światło nigdy nie gaśnie. Chcę widzieć, jak cieszysz się życiem, które dla Ciebie przygotowałem, życiem pełnym radości, zdrowia, pokoju i harmonii. Nie chcę, abyś żył w ciągłej walce, niosąc ciężar, który nie został stworzony dla Ciebie. Jestem Bogiem, który przywraca, Bogiem, który uzdrawia i mogę przemienić każdą sferę Twojego życia. Ale aby to się stało, musisz mi zaufać bardziej niż kiedykolwiek. Musisz zrozumieć, że ta wiadomość nie dotarła do Ciebie przypadkiem. Sprowadziłem Cię tutaj, ponieważ kocham Cię miłością, która wykracza poza to, co możesz pojąć. Wiem, co w Tobie wymaga odnowy. Wiem, co Cię rani, wiem, co trzeba usunąć, co trzeba uzdrowić. Znam każdy fragment Twojego istnienia, każdy ból, każdy lęk i jestem tutaj, aby Ci pomóc. Ale jest coś, co również musisz zrobić, musisz pozwolić mi działać. Musisz otworzyć swoje serce i dać mi przestrzeń, bym mógł w Tobie działać. Nigdy nikogo do niczego nie zmuszam, ale jestem tutaj, czekając, aż pozwolisz mi działać, aż całkowicie powierzysz się mojej opiece. Widzę to, czego Ty być może nie dostrzegasz. Znam siły duchowe próbujące Cię osłabić, próbujące Cię rozproszyć, abyś nie zauważył, co się dzieje. Wróg działa subtelnie, wkrada się do Twojego życia w cichy sposób. Nie pojawia się w wielkich manifestacjach, ale stopniowo zaszczepia w Tobie zniechęcenie, sprawia, że myślisz, iż wszystko jest w porządku, podczas gdy w rzeczywistości oddalasz się od miejsca, w którym powinieneś być. Ukrywa strach w Twoim sercu, sprawia, że wątpisz w siebie, że czujesz, iż nie dasz rady, że walka nie ma już sensu. Ale ja jestem Bogiem i nie pozwolę, aby to trwało dalej.
Jestem Panem, który Cię zna, a wróg nie ma mocy nad Twoim życiem. Dam Ci rozeznanie, pokażę, co trzeba zrobić i poprowadzę Cię poza tę cichą pułapkę, która próbuje Cię zniewolić. Mówię teraz bezpośrednio do Ciebie, bo chcę Cię o. Nie jestem tutaj po to, by zostawić Cię tam, gdzie jesteś, ale by Cię podnieść, by dać Ci siłę do zwycięstwa, byś odzyskał wszystko, co wróg próbował Ci odebrać. Chcę, abyś odzyskał blask w oczach, radość życia, lekkość, która pochodzi jedynie z mojej obecności. Chcę, abyś znów poczuł pełnię życia, bez lęku, bez niepokoju, bez bólu. Chcę Cię widzieć wolnym od wszystkiego, co Cię zniewala, od wszystkiego, co sprawia, że czujesz się niezdolny do działania. Jesteś zdolny i wkrótce to zobaczysz, ponieważ jestem Bogiem, który przemienia, odnawia i uzdrawia. Pozwól mi działać w swoim życiu. Otwórz swoje serce na moją moc. Pozwól mi pokazać Ci drogę do odnowy. Jestem tutaj, z otwartymi ramionami, czekając, aż się mi powierzysz. Podniosę Cię, uczynię Cię silnym, a Ty zobaczysz, jak moje dzieło objawia się w Twoim życiu w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Chcę, abyś żył pełnią życia, które dla Ciebie przygotowałem. Napisz w komentarzu, pozwalam Bogu mnie o. Nie zostałeś stworzony po to, by żyć w ten sposób, dźwigając ciężar, który nie należy do Ciebie. Są rzeczy w Tobie, które muszą zostać usunięte, zmęczenie, które zaakceptowałeś jako coś normalnego, choć nigdy nie było częścią moich planów. Przyzwyczaiłeś się do bólu, do zmęczenia, do braku sił, ale mówię Ci, nie akceptuj tego jako swojej rzeczywistości. Jestem tym, który może o wszystko, tym, który może przywrócić to, co zostało utracone. Wróg chce, abyś pozostał w miejscu, chce, abyś uwierzył, że jest już za późno, że nic nie da się zrobić. Ale ja jestem Bogiem i mówię Ci, że wciąż jest czas. Wiem, co kryje się za tym zmęczeniem, tą nagłą słabością, tym niepokojem, który wydaje się nie mieć wyjaśnienia. To nie jest coś, co można ignorować. Czujesz, że coś cię cofa, jakby niewidzialna siła powstrzymywała twój postęp. To nie jest tylko kwestia fizyczna, to duchowa rzeczywistość. I dziś daję ci klucz do wyjścia z tego więzienia. Jestem uzdrowieniem, którego potrzebujesz. Jestem siłą, która może cię podnieść. Jestem odpowiedzią, której szukałeś. Ale musisz otworzyć swoje serce i zaufać mojemu słowu. Nie możesz dalej się opierać. Mówię bezpośrednio do ciebie, wzywając cię, abyś wyszedł z tego stanu i zaczął żyć pełnią życia. Ale decyzja należy do ciebie. Nie mogę działać, jeśli mi na to nie pozwolisz. Nie mogę uzdrowić kogoś, kto nie przyznaje, że potrzebuje uzdrowienia. Nie mogę o kogoś, kto nie akceptuje, że coś musi się zmienić. Napisz w komentarzu, Boże, przyjmuję Twoją odnowę w moim życiu.
Chcę, abyś wiedział, że nawet gdy dni wydają się ciemne, jestem z Tobą. Być może przechodzisz przez moment bólu, w którym wszystko wokół wydaje się trudne, niemożliwe do pokonania. Ale ja jestem Bogiem i tam, gdzie Ty widzisz niemożliwości, ja widzę drogę przemiany. To, co dla ludzkich oczu wydaje się bez wyjścia, dla mnie jest okazją, aby pokazać moją moc, przywrócić to, co zostało utracone i uzdrowić to, co jest zranione. W tej chwili ogłaszam, że drzwi otworzą się przed Tobą, nawet tam, gdzie wcześniej wydawało się, że nie ma wyjścia. Jest uzdrowienie dla tych, którzy chorują, odnowienie dla tych, którzy są złamani i nowy oddech życia dla zmęczonych serc. Choroba, która próbuje przejąć kontrolę nad Twoim ciałem, nie pozostanie, bo ja jestem Panem, który Cię odnawia, podnosi i przywraca Cię na drogę zdrowia i pokoju. Wiem, jak bardzo się modlisz i prosisz, dlatego przychodzę, aby Ci odpowiedzieć. Słyszę każde słowo Twojego wołania, każdy szept Twojej duszy, każdą łzę, która spłynęła po Twojej twarzy. Jestem bliżej Ciebie, niż myślisz. Nic nie umyka mojemu spojrzeniu. Jeśli modlisz się za kogoś chorego, ja również jestem z nim. Zapraszam Cię, abyś teraz oddał mi swoje troski i niepokoje. Być może modlisz się za kogoś bliskiego, kto jest w szpitalu, albo za kogoś, kto w domu walczy z chorobą. Wiedz, że ja jestem obecny tam, gdzie Ty jesteś, tam, gdzie się modlisz, tam, gdzie wstawiasz się za innymi. Dotykam życia tych, których kochasz i mogę czynić cuda w każdym zakątku ziemi. Nie ma znaczenia, gdzie się znajdują, ja do nich dotrę. Uzdrowienie, na które tak bardzo czekasz, zbliża się. Wiem, że wzywasz mnie, że Twoja wiara wciąż walczy z beznadzieją i jestem tutaj, aby tę wiarę umocnić. Jeśli czujesz się słaby, bez sił, nie wiesz, co robić, zaufaj mi. Nie pozwól, aby okoliczności sprawiły, że zapomnisz, kim jestem. Burza, którą widzisz przed sobą, nie jest większa niż moja moc. Jestem Bogiem, który ucisza burzę, Bogiem, który czyni cuda tam, gdzie wszystko wydaje się stracone. Nie rozpaczaj, nie poddawaj się. Ja jestem Bogiem i wiem, co robię. Pracuję na Twoją korzyść, nawet jeśli tego nie widzisz. W tej chwili jestem tutaj, aby wysłuchać Twoich próśb. Znam Twoje serce. Znam Twoje lęki, Twoje obawy, ból, który nosisz. Kiedy nie możesz już się modlić, kiedy brakuje Ci słów, ja już wiem. Znam Twoją duszę, każdą myśl, każde strapienie. Nie ma takiej prośby, która nie dotarłaby do mnie i nie ma wołania, które zostałoby przeze mnie zignorowane. Odpowiem na Twoje błaganie, nie w sposób, jaki sobie wyobrażasz, ale w taki, który będzie dla Ciebie najlepszy. Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, ono przyjdzie. Jeśli potrzebujesz wybawienia, zostaniesz uwolniony. Jeśli czekasz na odpowiedź, ona nadejdzie, a kiedy przyjdzie, będzie to w doskonałym czasie, we właściwym momencie.
Nigdy się nie spóźniam i zawsze spełniam obietnice, które daję. Przede wszystkim chcę, abyś doświadczył mojego pokoju. Wiem, że czasami czujesz się samotny, ale pamiętaj, że jestem przy Tobie. Obejmuję Cię moją obecnością. Nawet gdy strach próbuje zawładnąć Twoim sercem, ja jestem z Tobą. A podczas gdy czekasz, daję Ci pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Bez względu na to, co widzą Twoje oczy, ja jestem tutaj, działając w sposób, którego jeszcze nie dostrzegasz. Kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że zawsze byłem obok Ciebie, troszczyłem się o każdy szczegół, odnawiałem Twoją wiarę i nadzieję. To, co wydawało się niemożliwe, teraz staje się możliwe we mnie. Odmienię tę sytuację i zobaczysz na własne oczy moją interwencję. Jestem Bogiem, który odnawia, uzdrawia, podnosi upadłych i sprawia, że słabi stają się silni. Przywrócę Twoje zdrowie, przywrócę równowagę i harmonię, której potrzebujesz. Właśnie teraz czynię to dla Ciebie, a Ty zobaczysz cud, który się wydarzy. Każdego dnia odnawiam Twoją siłę. Wróg może próbować Cię powalić, ale Ty się podniesiesz, bo ja jestem z Tobą. A kiedy się podniesiesz, zobaczysz, że to, co wydawało się stracone, zostało przywrócone, a to, co było złamane, zostało uzdrowione. Twoje życie będzie świadectwem mojej mocy. Twoje uzdrowienie będzie znakiem dla wszystkich, że ja jestem Bogiem, że jestem wierny i że czynię cuda. Nie ma znaczenia, jak się teraz czujesz, liczy się to, co ja czynię w Twoim życiu. Dam Ci siłę, abyś mógł iść dalej, zwyciężać i zdobywać to, co wydawało się już niemożliwe. Ja jestem Panem, który odnawia. Jestem tym, który przemienia ból w zwycięstwo, cierpienie w radość. Nic, absolutnie nic, nie może się oprzeć mocy mojej ręki nad Twoim życiem. Kiedy poczujesz się słaby, ja będę Twoją siłą. Kiedy wątpliwości zaczną wypełniać Twoje serce, ja napełnię Twój umysł pewnością, że nie ma nic, czego nie mógłbym uczynić. Nie jesteś zdany na łaskę wichrów przeciwności, jesteś w moich rękach, a ja jestem Panem, który wiernie prowadzi Twoje kroki. Uwierz, nadszedł dla Ciebie czas odbudowy. To, co wydawało się nie do naprawienia, zostanie przywrócone. To, co myślałeś, że już nigdy nie wróci, ja przywracam do życia. Odnawiam każdą sferę Twojego istnienia, przynosząc równowagę, której tak bardzo potrzebujesz, przywracając pokój, który uważałeś za utracony. Nadszedł czas uzdrowienia, a ja jestem boskim lekarzem, który zatroszczy się o każdą ranę, każdą bliznę, każdy ból, który nosisz w sercu. Twoje życie zostanie całkowicie odnowione, od wewnątrz na zewnątrz i zobaczysz odzwierciedlenie mojego uzdrowienia we wszystkich jego aspektach. Trudne dni, które przeżyłeś, walki, które doprowadziły cię do łez, nie określą tego, kim jesteś, ale wyniosą cię na nowy poziom wiary i zaufania do mnie. Kiedy powstaniesz, nie będziesz już tą samą osobą, która upadła. Będziesz silniejszy, pewniejszy siebie, pełen mojej łaski.
Twoje zwycięstwo będzie większe, niż możesz sobie wyobrazić, ponieważ moja moc w Tobie przewyższa każdą siłę, jaką wróg mógłby podnieść przeciwko Tobie. Świadectwo Twojego życia będzie żywym dowodem na to, że ja jestem Bogiem i że kiedy działam, wszystko się zmienia. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się możliwe, a Ty będziesz dowodem na to, że ja, Pan, wiernie spełniam wszystkie moje obietnice. Sprawię, że staniesz się światłem dla innych, aby mogli zobaczyć we mnie moje potężne dzieło i moją nieskończoną dobroć. Gdy spojrzysz wstecz, nie zobaczysz jedynie chwil bólu, ale ślady mojej interwencji. Zobaczysz, że każda bitwa była okazją do zbliżenia się do mnie, do poznania mojej mocy i wierności. To, co wydawało się końcem, w rzeczywistości było początkiem nowego etapu Twojego życia, w którym będziesz kroczyć w zdrowiu, odnowie i pokoju, ponieważ ja jestem Panem, który Cię przywraca i dam Ci siłę, abyś mógł iść naprzód. Teraz nie patrz na przeszkody ze strachem, lecz z pewnością, że nic nie jest w stanie Cię zatrzymać. Pójdziesz naprzód, zdobędziesz to, co dla Ciebie przygotowałem i będziesz żyć w pełni mojego planu. Wszystko, co uważałeś za stracone, zostanie Ci zwrócone. Wszystko, co było złamane, zostanie naprawione. A Ty, który teraz czujesz się kruchy, staniesz się świadectwem mojej przemieniającej mocy, bo ja jestem Bogiem, który nigdy nie zawodzi. Wszystko, co zostało Ci odebrane, zostanie przywrócone w obfitości. Dokonuję wielkich rzeczy w Twoim życiu. A gdy nadejdzie czas odnowy, będzie on bardziej chwalebny, niż mogłeś sobie wyobrazić. Ja jestem Bogiem, który przemienia i zobaczysz to w sposób wyraźny i niepodważalny. Teraz zapraszam Cię, abyś wyznał swoją wiarę we mnie, abyś ogłosił, że wierzysz w to, co czynię dla Ciebie w tej chwili. Nie pozwól, aby okoliczności czy słowa innych odciągnęły Cię od ufności w moją moc. Ogłoś swoją pewność teraz. Nie jesteś sam w tej walce. Bez względu na to, jak trudna wydaje się walka, ja jestem większy niż wszystko to. Jestem tym, który ma kontrolę nad wszystkim. I teraz, przez wiarę, możesz odpocząć, wiedząc, że słyszę każde Twoje słowo. Jeśli wierzysz, że odnowa, uzdrowienie i cud już się dokonują w Twoim życiu, napisz w komentarzu: wierzę w moc Boga. Niech te słowa będą Twoim wyznaniem wiary, Twoim świadectwem, że mi ufasz. Jestem tutaj i to, co zaczęło się w Twoim życiu, zostanie dokończone. Moja moc jest w działaniu i ujrzysz spełnienie wszystkiego, co obiecałem. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, udostępnij je komuś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które chcę posłać do Twojego serca. Razem umocnimy tę wspólnotę, w której zawsze będziesz wspierany, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.